Znajdujemy się na budowie w Siedlcach na ulicy Koszarowej. Realizujemy osiedle. Docelowo ma powstać 150 mieszkań. Jak widać, obiekt jest realizowany w systemie tylko silki. Osiedle będzie architektonicznie przypominać ciąg kamieniczek. Mieszkania staramy się projektować w rozpiętości 35-75 metrów, prawda? Jest to jakby najbardziej pozyskiwane mieszkanie. Natomiast większe metraże, prawda, możemy osiągnąć poprzez połączenie dwóch mieszkań. Znajdujemy się na ulicy Leśnej w Siedlcach. Firma realizuje tutaj dom w zabudowie bliźniaczej. Składa się z dwóch segmentów po około 130 metrów kwadratowych powierzchni użytkowej. W bliskim sąsiedztwie posiadamy duży zasób gruntowy. Myślę, że w przeciągu 2 lat rozpoczniemy inwestycję składającą się około 300 domów w zabudowie bliźniaczej, szeregowej oraz kilka domków jednorodzinnych. Planujemy przy tej inwestycji zrobić też kompleks restauracyjny z ewentualnie jakimś stawikiem. Generalnie dom powstał w systemie YTONG. Ściany wewnętrzne też YTONG grubości 24 cm, ściana zewnętrzna YTONG grubości 40 cm. Znajdujemy się na ulicy Janowskiej w Siedlcach. Realizujemy tutaj zespół budynków w zabudowie szeregowej. Na dzień dzisiejszy realizujemy 20 domków, docelowo przewidywane jest 40 domków. Od frontu, od ulicy Janowskiej planowany jest pawilon usługowo-handlowy. Budynki wykonywane są w 100% z materiałów YTONG, ściany wewnętrzne YTONG, zewnętrzne również ytongowskie. Od powstania firmy, tak jak wcześniej prezes mówił, jakby spróbowaliśmy tej nowej technologii Silka YTONG i powiedzmy jesteśmy zadowoleni. Mamy porównanie z budynkami budowanymi w tradycyjnej technologii, ocieplonymi styropianem i powiedzmy po bilansowaniu sezonów grzewczych jednak budynki zbudowane z Ytonga wychodzą dużo lepiej. Więc wiadomo, jest to dla naszych klientów też pozytywne, prawda? Jest to oszczędność. Plus jest to, materiały są bardzo dobrej, prawda, dokładności, więc ta ściana murowana stanu surowego już jest równa, prawda, więc jest możliwość też zaoszczędzenia później na materiałach wykończeniowych. Już nie ma potrzeby równania tych ścian, powiedzmy, tynkiem.